Jego serce na każdy dzień. Z Księgi Życia. Nie upatruj szczęścia i radości w tym, co na modlitwie mógłbyś od Boga usłyszeć lub odczuć, ale raczej w tym, czego nie możesz ani odczuć, ani usłyszeć. Bóg zawsze pozostaje ukryty, trudny do znalezienia. Nie przestawaj służyć temu ukrytemu Bogu, nawet wówczas, gdybyś sądził, że Go znalazłeś, odczułeś lub usłyszałeś. Im mniej Go będziesz rozumiał, tym więcej będziesz się do Niego zbliżał. Modlitwa objawi ci, że Bóg jest zawsze zupełnie inny, a ty nigdy nie jesteś w stanie Go pojąć. Najświętsze Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. Niepokalane Serce Maryi, módl się za nami. Jezu, ufam Tobie.